Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy utwór zapomnianego zespołu, zresztą zapomniany utwór, e, który sprzedał mi mój brat, de facto. E, jeden z najlepszych polskich utworów. Szkoda, że jest tak mało doceniony, ale mam nadzieję, że Wam go dzisiaj ja sprzedam i że sobie go posłuchacie. E, dzisiaj zajmiemy się utworem zespołu Universe pod tytułem mister Lennon. Akordy, jakie potrzebujemy zagrania: E-dur, Fis-moll, G-dur, A-dur, H-dur, H-moll, Cis-dur i D-dur. Bicie, jakiego używamy, to jest to długie bicie, czyli trzy razy na dół do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. Utwór dzielimy na trzy części. Zwrotka przed refren i refren. Zwrotka Fis, C długie, A, H-moll i połóweczki A i Cis. Cała zwrotka na tym samym motywie. Druga część, jaką musimy ogarnąć, jest motyw przedrefrenowy. D, Fis, D, Fis, D, H-dur, E-dur i Cis-dur. Żyłeś przez tyle dni, autograf mu dałeś, by odjechać. Znów się spotkać z nim, dosięgło cię aż pięć kul, by zadać śmiertelny ból, by zdławić głos, co jeszcze śpiewać mógł, mógł brzmieć, mógł ludziom radość dać. Kto wie, kto wie, co jeszcze mógłbyś grać. Ostatnią częścią, jaką musimy ogarnąć, jest motyw refrenowy. Pierwszy wam zagram, później wam wytłumaczę. Czyli całe bicie, na A jest połóweczka i teraz H i A mamy tą połówkę, gdzie jest tylko dwa razy na dół, raz do góry. I później jest całe bicie Gis i Cis. Johnny, woła cię świat, wołam cię ja. Johnny, czy taki miał być koniec twych dni? I drogie ciaczki, posłuchaj sobie. Fenomenalny utwór. Na razie trzymajcie się, łapki, miłego dnia.